No cześć koziorożce. A, sorry, koziorożculisie. Tam było parę propozycji w komentarzach, jak mam na was mówić. Nie będę na was mówić koziołki. Mi się to nie podoba. Miśki, ja nie lubię takiego słowa koziołek. Ja wiem, że wy jesteście koziołki, bo koziorożec, ko- koza, koziołek, ale to takie dla mnie jest takie... Jakoś nigdy tak nie załapałam tego słowa, żeby tak to mi tak, tak zostało, żeby mi się spodobało. Mi się podoba koziorożec, bo to mi się kojarzy z jednorożcem, z jakimś rożcem w ogóle, że rogi ma, no. Ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu, czyli taki, który się broni. Wiecie, o co chodzi, że tutaj nikt tu nie wejdzie w paradę koziorożcowi, a koziołek to jest taki koziołek matołek. Także miśki, koziorożcuniu, o, tak mogę do was mówić. Czyli taki porządny koziorożcu, który jest też miśkiem. O. I tego się trzymajmy. Miśki, ale mnie zjecie w komentarzach. Trudno, trudno, jak zasłużyłam, żeby mnie zjeść, proszę bardzo. Krytykujcie, krytykujcie. A ja tymczasem szybciutko zrobię wasze czytanko lutowe. Lutowe. A co my to mamy w lutym? Walentynki, wracaczy, przygotujcie się, nie powiem, nie powiem. Wracają wracacze, poza tym Merkury fiurga odwrotnie, więc miśki, nie zdziwić się, nie zdziwić. Kochani, zrobimy sobie czytanko na miłość, pracę oraz co jest do osiągnięcia w tym miesiącu. A potem wy z każdym znakiem zodiaku. No. I zaraz się wszystkiego dowiemy. Yy, kochani, miłość najpierw. I zrobimy sobie związki lub relacje, czyli jeżeli macie jakąś osobę na myśli i zrobimy sobie też singli. No, może być tak, że oba te przekazy będą dla, je, dla tej samej osoby. Znaczy, możecie wy tego słuchać i może być tak, że i to, i to będzie dla was. Ale to już wybierzecie intuicyjnie, co wam bardziej pasuje. Kochani, związki lub relacje. No okej. Dobra, wzięły się dwie karty, w sumie wzięło się cztery, bo zamiast trzeciej wzięły się dwie, czyli wzięły się w sumie cztery. No ale dobra, zostawię, zostawię. Jaka jest rada? Tak myślałam, że to ostatnie to jest rada, ale to się tylko potwierdziło. Kochani single. Single. Misiaczki, singlaczki. No to tak jak się będziecie bawić, to potem nie przychodzić do mnie z pretensjami. Naprawdę. Nie przychodzić. Kochani, nie możecie zostawić jakiegoś stałego związku z powodu pieniędzy.
Albo nie możecie odejść od jakiejś osoby, która ma stały związek albo pieniądze. Odejść w sensie emocjonalnym, nie możecie się od nich jakoś, nie wiem, o Jezu, ja nie mogę mówić, od strzelca już nie mogę mówić. Wy jesteście drugim znakiem, na którym ja w ogóle nie mogę mówić. Um, nie możecie się uwolnić, o to chciałam powiedzieć, uwolnić. Niektórzy się nie mogą uwolnić ze stałego związku, ale możliwe, że chodzi o pieniądze albo o jakieś z takie rzeczy typu jakieś materialne, dom, ten, jak się nazywa po polsku to, że się kupuje dom, na kre- o kredyt, wiecie, takie rzeczy. Yy, możliwe, że to, że nie możecie się uwolnić, ale możliwe, że chodzi o coś jeszcze innego i brak odejścia, brak odejścia z powodu pieniędzy być może, ale nie musi być. Możliwe, że jest osoba, która ma już coś z kimś innym i wy nie możecie się uwolnić. Kochani, wychodzi mi na to, że się uwolnicie. Dlaczego? Dlatego, że mamy pokazany sąd ostateczny. Co się dzieje, jak jest sąd ostateczny? Ludzie otwierają co? No nie drzwi, nie, nie. Nie w sensie wpuszczania wracaczy i innych dziwnych ludzi, tylko oczy. Otwierają oczy szeroko, na oścież i widzą, czy coś będzie tutaj jeszcze między nami, czy nie będzie. I podejmują co? No decyzję. Ja nie wiem, czy to wy otworzycie oczy i podejmujcie, i podejmiecie decyzję, czy druga strona otworzy oczy i podejmie decyzję. Jakby nie było, ktoś zawęża swoje opcje, ktoś przestaje marzyć i przestaje się skupiać nie na tym, na czym trzeba, skupia się na tym, na czym trzeba i podejmuje ostateczną decyzję. Karta, która się nam napatoczyła jako czwarta, to jest karta, a mam już dość, za dużo problemów z tym, za dużo mnie to kosztuje, nie będę o to walczyć. Bardzo możliwe, że to była karta rada, ponieważ karta rada jest dokładnie taka sama. To praktycznie o tym samym mówi. Daj sobie spokój. Nie nieś tego krzyża. Jakiś krzyż ktoś niesie. Odpowiedzialność za ten związek na was tylko spoczywa. Czy cokolwiek się tutaj między wami wydarza, to jest dla was ciężar? Nie nieś już tego krzyża. Jest pokazane. I pokazujecie, że bardzo możliwe, że zrezygnujecie z tego. Niektórzy z was próbowali coś ratować na siłę, na przykład istniejący związek. I teraz pokazujecie, że dobra, ja tu zrobiłam, zrobiłem tyle, ile mogłam, mogłem, a teraz ty się wykaż, ty pokaż teraz, co ty tutaj dorzucisz od siebie. Jeżeli nic, to ja macham ręką, nie będę brać na siebie odpowiedzialności za tą relację. Tego typu przekaz dla osób, które mają jakiegoś człowieka. Natomiast single się bawią w coś bardzo dziwnego. Uważajcie. Albo wy kogoś podrywacie, albo ktoś was. Podryw jest dziwny, zupełnie do niczego nie prowadzący i możliwe, że ma co? Żonę albo męża, no to wiadomo. Ale to jest jakiś taki dziwny podryw, zupełnie bez... Nie... Wiecie co?
Ja nie wiem, które z was bardziej się będzie złościć, bo tu jest wręcz pokazane, że ktoś jest zirytowany drugą stroną, że ktoś chciałby kogoś do czegoś zmusić, że ktoś może być despotyczny. Jest pokazane ego jak stąd do Chin. Nie wiem czyje, może wasze, może osoby, może i jednego, i drugiego. To wy wiecie najlepiej, tylko miśki naprawdę spojrzeć w lustro, żeby potem nie było, że zwalacie wszystko na drugą stronę. Spojrzeć w lustro, bo może wasz egocentryzm, bo wy jesteście koziorożce, to wy se też tak w kaszę nie dacie dmuchać. Wy jesteście taki porządny znak, wiecie co, każdy znak jest porządny, ale niektóre są bardziej emocjonalne, a wy jesteście takim dosyć silnym znakiem. Yy, I kochani, to to, to jest jakieś jedno wielkie... Jezu, nie chcę mówić badziewie, bo może to jest bardzo przyjemny człowiek, ale co wy to będziecie z nim robić? Jak to jest albo despota, albo szef, albo człowiek, który się nie chce ustatkować, albo człowiek, który ma już inny związek. Nie prowadzi to do niczego, tu w ogóle nie ma planu, nie ma planu. Niektórzy z was już z tym osobą, osobnikiem rozmawiają i być może przestaniecie rozmawiać, bo się ktoś obrazi. Tak się obrazi i wkurzy, że w ogóle egocentryzm tutaj się tak ujawni. Ego, mówię, jak stąd do Chin. Kochani, ja wam powiem tak. Jest pokazane, żebyście naprawdę znali swoją wartość. Jeżeli jesteście dziewczyną, to naprawdę znajdźcie, zróbcie coś tutaj. Pokażcie, że wy tutaj coś możecie zadziałać. Pokażcie swoją siłę. Nie bądźcie taką osobą, którą jakiś dziwny egocentryk i despota i nie wiadomo, czy nie mąż innej baby wa- tutaj wami jakoś dyryguje, czy coś takiego. Nie bądźcie tak. Pokażcie swoją siłę jako kobieta. Jeżeli jesteście mężczyzną, poszukajcie nowej, pięknej, wolnej i takiej, no bardzo by wam się podobała ta kobieta, takiej silnej kobiety. Ona jest silna, ta kobieta. Jeżeli jesteście chłopakiem, a jeżeli jesteście dziewczyną, wy musicie pokazać swoją siłę. Nie dać deptać po sobie temu dziwnemu człowiekowi. No chyba że to koziorożec depcze po czymś i teraz po kimś i teraz mnie ogląda inny znak i mówi, a nie, to koziorożec jest dupek. No to, no to, no to, no to wtedy koziorożec jest dupek. Ale to każdy wie, każdy ma swój rozum i wie, do czego ma to u siebie w życiu przypiąć. Pewnie koziorożec dupek tego nie słucha, ale co najwyżej ktoś, kto jest związany z koziorożcem dupkiem, to może słuchać. No to ten ktoś się tutaj zbuntuje, a to nie ja, to nie ja, to on. No okej, ale ja mówię do koziorożców, które są być może uciśnione tu przez kogoś. Nie pozwoli się uciśnić w ogóle. Co to za jakieś takie zagajanie do was, jakieś podrywanie was bez żadnego planu. Może być wolny ten człowiek, nie musi być z kimś. Ale żeby miał plan związkowy? Nie powiem, nie powiem. No.
Dlatego tu, kochani, to tak dystansik, dystansik. Nie pozwolić sobie. Dziewczyny, no albo chłopaki. No chłopaki sobie pewnie nie pozwolą, ale dziewczyny nie robić jaj. Chłopaki, wy to możecie być tym egocentrykiem, bo to tam było bardzo dużo męskiej energii. Wy możecie zrobić komuś krzywdę, więc jeżeli słuchacie, jesteście dziwni, to nie robić jaj z dziewczyną. Ym, kochani, co ja teraz robię? Praca, praca, praca. No właśnie, praca u koziorożca. Jak tam w lutym? Jak tam w lutym? Coś chyba chcieliście nowego zacząć i co nie możecie zacząć? Ktoś was blokuje, sami się blokujecie, nie macie pomysłu, o co chodzi. Miśki! Koziorożcu! Cóż czynisz? No ja wam zaraz powiem, co czynić, bo nie czynicie tego. Ktoś chce wyjść z klatki. O Jezusicku, co to jest? Szpital tu jest pokazany. Wyjście z klatki, uwolnienie z jakiejś klatki, uleczenie z czegoś, uwolnienie, uleczenie, wyjście z klatki albo szpital. Ale to nie ma sensu, musielibyście pracować w szpitalu. Jaki to ma sens w ogóle? Ehm, co to jeszcze może być? Klatka, coś, co jest klatką, co was ogranicza, ale uwolnienie z tego jest możliwe. Wy macie pokazane, że jesteście albo niezadowoleni z pracy, albo niezadowoleni z braku awansu, albo niezadowoleni z tego, że jest za dużo pracy, za mało albo za dużo pracy. Ogólnie jesteście niezadowoleni, wkurzeni byście mogli być, zirytowani, że coś do was nie przychodzi w lutym, co myśleliście, że przyjdzie. Kochani, co jeszcze? Albo nie macie w ogóle pracy, czekacie na tą pracę, ale za mało robicie w tym kierunku, żeby ją znaleźć. Musicie się bardziej wysilić i wtedy ona przyjdzie. Albo macie pracę i jest irytacja pokazana, niezadowolenie, coś nie idzie po waszej myśli, za dużo, za mało, jakiś przestój, albo właśnie za dużo roboty, albo to, albo to. Ale coś, co się wam nie podoba. Osoby w pracy, być może złośliwe, być może wy wobec nich, oni wobec was, ktoś sobie dogryza. Także to taki jest nerwowy miesiąc, ale wasza karta rada to jest rycerz monet. Więc wszyscy, którzy pracy nie mają, albo są niezadowoleni z obecnej pracy, chcieli jakiegoś awansu, chcieli coś nowego, chcieli coś rozwijać, kochani, no to się naprawdę brać do roboty, bo to czeka na was. Idź i bierz nowe. Być może nowe będzie zaproponowane, a wy tak powiecie, powiecie, e, nie, nie biorę nowe, a co ja będę brać nowe? E. Kochani, bierzcie nowe. Idźcie szukać nowej pracy. Ci wszyscy, którzy są naprawdę niezadowoleni w lutym i jest masakra, i jest za dużo, za mało, wyzysk, kłótnie, nie przychodzi awans albo nie wiem, cokolwiek jeszcze innego. Kochani, naprawdę ta praca czeka na was nowa, tu już brać. Ale to trzeba otworzyć oczy, otworzyć internet, poszukać, zobaczyć gdzie, co, jak, iść, wysłać jakieś dokumenty. Kochani, ale brać się za to, działać. Jeżeli jakiś jeden projekt wam nie wychodzi w tym miesiącu, Wymyślić nowy. I zrobić nowe. No tak. Zrobić coś nowego. Ugryźć to z innej strony. Wybrać inną drogę działania. Kochani, wy sobie poradzicie, wy jesteście koziorożce. To weźcie, przestańcie. No. Myślałby kto, że koziorożec se w pracy nie, po, nie, po, nie poradzi. Kurde. Dobra. Eee, co teraz? Co jest najlepszego do osiągnięcia? <laughs> To, co było radą dla singli, jest najlepszego do osiągnięcia. Czyli no dla chłopaków przepiękna, przepiękna kobieta. Och, och. Ale dla dziewczyn siła. I też takie, takie poczucie e, takiej przebojowości. Jezu, wy macie jakiś romans pokazany w lutym. No, dziewczyny mogą coś bardzo poważnego zadecydować, odrzucić coś, co jest bez sensu, a wziąć coś innego, skierować się ku czemuś lepszemu. Tak to jest pokazane, dokładnie tak. Odrzucić coś, co nam nie daje czegoś, nie daje, czyli wy inwestujecie, a ta druga osoba w ogóle nie inwestuje. Albo po prostu nie ma to sensu, bo tutaj się to nie zwróci. Wy poświęcacie swój czas, nie daj Boże, uczucia, a druga osoba, no nic wam tu nie, z różnych powodów, no nic wam nie daje w zamian, czyli nie zwraca się wam. Odrzucenie tego jest bardzo możliwe w tym miesiącu, pewnie byłby to dobry pomysł, ale jednocześnie nowy romans. I teraz mówię do wszystkich, nie tylko do chłopaków, do dziewczyny też. Otworzenie się na nowy romans. Może się pojawić nowa, bardzo interesująca osoba, która co prawda jest pokazana na razie w takiej energii bardziej seksualnej, takiej romansowej niż związkowej, ale to jejku, na początku to nie będzie od razu jakiegoś tam orzenku czy czegoś takiego, nie? Wiecie, o co chodzi? Kochani, ym, wy z każdym znakiem zodiaku, wy z każdym znakiem zodiaku. No, nawet nie powiedziałam jaki znak, a wypadła mi karta jakiejś wymiany. Powrót jakiś, ktoś inwestuje w, na, w was, ale co to jest? Jeżeli macie osobę, jeżeli macie osobę spod znaku baranka, no je, Miśki, widzieliście to? Czy wyście to widzieli? Wypadła szóstka monet przed chwilą. Ja nie wiem, czy wy ją dobrze widzicie, bo ona ma dużo zielonego, a tło, tło mam zielone, tło, tło mam zielone za sobą i ten zielony stanie się tym innym tłem. Dobra, nieważne. Więc karta może dziwnie wyglądać, ale to jest szóstka monet. Ona mi wypadła, zanim powiedziałam, że dla baranka będziemy robić kartę, a potem powiedziałam, że dla baranka i, i ta sama wyszła.
Wymiana. Powrót. Ktoś inwestuje, wcześniej nie inwestował, teraz inwestuje. Ktoś ma ofertę. Oferta. Bardzo dobra karta. Zwrot długu też może być. Byczuliś... O nie. To z Was, który jest mężczyzną, jest zamknięte na miłość. Prawdopodobnie to z Was, który jest mężczyzną. Albo po prostu jedno z Was, zamknięte na miłość, zupełnie zablokowane. Ja nie wiem, co Wy chcecie z tym człowiekiem zbudować. W lutym będzie problem. Jeżeli chodzi o bliźnięta, wieża, miśki, dobra, ego, jakieś wycieczki ego, walka, albo ktoś się czegoś dowie, coś wyjdzie na jaw. No to różne rzeczy mogą wychodzić na jaw. Może zostać zburzony obraz wasz, tej osoby, albo ich obraz waszej osoby, zburzy się coś. No. No to zawsze można budować od nowa, tylko czy będzie warto, bo sami będziecie decydować. Jeżeli macie osobę spod znaku raka, zakończenie jakiegoś etapu, ale po to, żeby odpocząć, odpocząć, po to, żeby rozpocząć nowe. To jest dobra karta, bo to jest domknięcie czegoś, co nie było domknięte. Być może jedno z Was coś musiało zamknąć, żebyście mogli być razem. Jest to też karta podróży zagranicznych lub ym, komunikacji przez internet. No. Więc być może ta osoba jest gdzieś daleko. Jeżeli macie osobę spod znaku lwa, powrót, pojednanie yy, albo sprawy związane z dziećmi. Jest to też karta przyjaźni. No, no nie wiem, co to znaczy, że to jest karta przyjaźni, ale jeżeli macie osobę spod znaku panny, nie można się odciąć. Albo wy, albo oni, albo jedno i drugie. Trudno się jest w lutym odciąć od panny. Jeżeli macie osobę spod znaku wagi, nie ma przyszłości. Ktoś bardzo pesymistycznie patrzy. Możliwe, że ten związek, no w lutym, ja nie mówię, że w ogóle związek nie ma przyszłości, ale w lutym może być strata nadziei, że coś z tego będzie. Jeżeli macie osobę spod znaku waga była, teraz skorpion. Związek, małżeństwo, stabilizacja. No, tyle. No chyba, że ktoś ma związek i małżeństwo i się dowiecie. Ale jeżeli nie, to wasz związek, poważny, ustabilizowanie. Jeżeli macie osobę spod znaku strzelca, ojeju, zakończenie pasji, zakończenie romansu yy, i wycofanie jakiejś energii, to znaczy, że komuś coś opada po prostu tutaj. No chyba, że dosłownie komuś coś opada tutaj i ma jakieś problemy. Ale kochani, to może być złość. Uważajcie, żeby to nie była jakaś za bardzo duża agresja. Uważajcie na tego człowieka. Co to jest? Strzelec, tak? To uważajcie na tego strzelca. Albo strzelec musi uważać na koziorożca, bo to jest też karta agresji. No niestety. Bardzo dużych kłótni lub nawet, no mam nadzieję, że nie rękoczynów, ale agresji.
Potworna złość by była. Jeżeli macie drugiego koziorożca, czyli dwa koziorożce, no tu seksiki się jakieś szykują, bo tutaj jest pokazane, że rzeczywiście ktoś jest bardzo zainteresowany, idzie w, w stronę drugiej osoby i tak bardzo ochoczo, no po jakiś romans. Jeżeli macie wodnika, poddanie się, coś już nie ma sensu, nie ma sensu o coś walczyć. I jeżeli macie osobę spod znaku ryb, brak odejścia, nie można się emocjonalnie odciąć od tej osoby. No, być może oboje się nie możecie odciąć. Daj szansę temu związkowi. Pracuj nad swoim partnerstwem, czy nad swoim związkiem. Popracuj, żeby się wykazać, w sensie, żeby coś rzeczywiście dać od siebie. No, kto tam chce dawać, ten niech daje. Natomiast ci, którzy mają dziwne osoby, no to miśki wiecie, o co chodzi. Kochani, tyle. Widzimy się niedługo, a na razie buziaczki, pozdrowionka. No i pa pa!